Witajcie, przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach. Rosja i kult broni jądrowej. Są momenty, w których propaganda przestaje być jedynie telewizyjnym widowiskiem, a staje się wyznaniem państwa. Nowy odcinek programu 60 minut z Olgą Skabiejewą jest właśnie takim przypadkiem. Niemal cały program poświęcony jest nie gospodarce, nie wojnie, a nawet nie polityce, ale rakietom, Buriewiestnikowi, Posejdonowi, Oresznikowi i Sarmatowi. Nie ma w tym nic przypadkowego. Program telewizyjny, w którym Putin nagradza konstruktorów broni XXI wieku, nie jest opowieścią o technologii. To rytuał, w którym Rosja ogłasza się nie tylko potęgą, ale strażnikiem świętej równowagi świata. Przesłanie jest proste. Jeśli Zachód uzbroi Ukrainę, Rosja zademonstruje swoją zdolność do zmiecenia każdego kontynentu z mapy. Wiara nuklearna zamiast idei narodowej program przedstawia to jako dumę, jako dowód siły. Buriewiestnik przewyższył wszystkie rakiety świata, powtarza prowadzący. Posejdon jest szybszy niż wszystkie okręty podwodne. Putin wyjaśnia, że nowe rakiety nie stanowią zagrożenia, a jedynie sprawiają, że groźby wobec Rosji są bezsensowne. To typowa formuła współczesnej rosyjskiej ideologii. Zagrożenie przedstawiane jest jako misja pokojowa, a demonstracja broni jako dowód duchowości. Kiedy Rosja mówi o dronach nuklearnych, nie mówi o fizyce, lecz o wierze. To próba wypełnienia pustki po utracie radzieckiej misji i sensu modernizacji. Gdy nie ma już niczego, z czego można być dumnym, ani nauki, ani ekonomii, ani kultury, jedyną rzeczą, z której można być dumnym, jest możliwość zniszczenia całego świata. Putin oświadczył, że rozwój pocisku manewrującego Buriewiestnik o napędzie atomowym i drona morskiego Posejdon ma historyczne znaczenie dla całego XXI wieku.
Разработка крылатой ракеты с ядерной силовой установкой «Буревестник» и морского дрона «Посейдон» имеет историческое значение для всего 21 века, заявил Путин. «Буревестник» по дальности полета превосходит все известные в мире ракетные системы.
Buriewiestnik ma większy zasięg niż wszystkie znane systemy rakietowe, a Posejdon jest znacznie szybszy niż wszystkie nowoczesne okręty nawodne i podwodne.
«Посейдон» кратно превосходит в скорости все современные надводные и подводные корабли. Президент России наградил в Екатерининском зале Кремля создателей новейших оружейных систем.
Prezydent Rosji wręczył odznaczenia twórcom tych najnowocześniejszych systemów uzbrojenia w sali Katarzyny na Kremlu.
На основе уникальных энергетических установок «Посейдона» и «Буревестника» уже создается новое поколение вооружений.
Nowa generacja broni jest już rozwijana w oparciu o unikalne systemy napędowe Posejdona i Buriewiestnika.
И еще Россия приступила к серийному производству баллистической ракеты средней дальности «Орешник».
Rosja rozpoczęła również seryjną produkcję pocisku balistycznego średniego zasięgu Oriesznik, a strategiczny system rakietowy Sarmat rozpocznie testy bojowe w tym roku, a w przyszłym wejdzie do służby bojowej.
А стратегические ракетные комплексы «Сармат» уже в этом году заступают на опытно-боевое дежурство, а в следующем – на боевое дежурство.
Rosja będzie nadal rozwijać swój potencjał nuklearny, jasno dał do zrozumienia prezydent.
Россия будет и дальше развивать свой ядерный потенциал, дал понять глава Государства.
Pra Praktycznie jednocześnie.
Фактически одновременно Трамп в интервью CBS повторил, что собирается провести ядерные испытания.
Trump powtórzył w wywiadzie dla CBS, że planuje przeprowadzić próbę nuklearną. Dokładnie to powiedział, próby nuklearne.
Именно так и сказал: ядерные испытания.
Rzekomo w odpowiedzi na podobne działania Rosji i Chin.
Якобы в ответ
Od nauki do mitu. Program Skabiejewej łączy trzy tematy: euforię militarną, symbolikę religijną i lęk przed Zachodem. Putin mówi o nowej generacji broni, o systemach, które zapewnią Rosji bezpieczeństwo w XXI wieku. Trump i cytowani po nim amerykańscy generałowie służą jako kontrast, pokazują, że oni się boją, a my działamy. Kwestia nuklearna staje się uniwersalnym językiem usprawiedliwień. Każdy kryzys, każda izolacja międzynarodowa, wszelkie straty na froncie. Wszystko to przyćmiewa obietnica broni, która nie ma sobie równych. To nie jest dialog z Zachodem, ale dialog z samą sobą. Rosja przekonuje samą siebie, że wielkość jest wciąż możliwa, nawet jeśli mierzy się ją w megatonach. Głos zwrócony ku przeszłości w tym kontekście słowa Putina, że Buriewiestnik nie jest zagrożeniem, brzmią niemal symbolicznie. Nie zagraża, ponieważ zagrożenie jest już stanem systemu. Rosja żyje w micie własnego oblężonego państwa i odpowiada na niego pokazem siły, zamieniając arsenał nuklearny w kult narodowy. Dlatego temat programów Buriewiestnik i Posejdon w audycjach Skabiejewej jest ważny nie jako wątek militarny, ale jako symptom ideologiczny. Państwo, które szuka swojej przyszłości w destrukcyjnych technologiach, przyznaje tym samym, że nie ma innej przyszłości. Co to oznacza dla Europy? Dla Europy nie ma powodu do paniki, ale jest powód do zrozumienia. Nie chodzi o to, że Rosja przygotowuje się do ataku, ale o to, że próbuje udowodnić sobie, że wciąż potrafi zastraszyć. Kiedy kraj mierzy swoją wartość długością pocisku, to nie jest to siła, to desperacja podniesiona do rangi strategii. Zachód nie powinien obawiać się tej retoryki. Należy ją odczytywać jako przyznanie się do słabości w gospodarce, w ideach, w przyszłości. Dlatego każda nowa broń zagłady brzmi nie jak wyzwanie, lecz jak wyznanie. Rosja mówi światu: nie zostało nam nic poza strachem, który udajemy za władzę. Myśl, analizuj, wyciągaj wnioski i nie daj się oszukać. To był program Imperium Kłamstw.